Większość dramatów, które teraz wychodzi, zawiera w sobie spore ilości elementów komediowych, co w wielu przypadkach kompletnie mija się z celem. Albo po prostu zdarzają się takie anime, gdzie nazwanie danej serii dramatem to zbyt wielkie wyolbrzymienie, przez co nie dostajemy to, czego chcemy. Do tego w tym odcinku przychodzę do was z moim pierwszym dramatem, jaki obejrzałem, oraz świetnym klasykiem, który posiada ten prawdziwy i niepowtarzalny ponury klimat, taki jaki powinien mieć ten gatunek. Przedstawiam wam anime Wolf's Rain. Anime opowiadające o wilkach, czyli o gatunku, który został uznany za wymarły dwieście lat temu, w tym ponurym i paskudnym świecie bez żadnej zieleni, znajdujący się w nieokreślonej przyszłości, w której doszło do wielkiej katastrofy, przez co cała planeta jest bliska upadku. I wszystko stało się szare i spłowiałe, a miasta opustoszałe, gdzie ludzie, którzy przetrwali, zaczęli ukrywać się i mieszkać niczym szczury w ruinach, co widać, że panuje taki klimat apokaliptyczny. Jednak okazuje się, że nie wszystkie wilki wyginęły i wśród ludzi przetrwały pojedyncze sztuki, które to przez cały czas ukrywały się w tłumach, stale oszukując ludzki wzrok, wciąż błąkając się, szukając swego miejsca na tej ziemi. Jeden z tych wilków o imieniu Kiba postanowił, że weźmie sobie za cel dotarcie do raju, czyli mityczne miejsce wiadome tylko z legend, które jest uważane za miejsce dominujące tylko przez wilki, gdzie tylko one mogą tam przejść, lecz aby tam się dostać, potrzebują Czezy, niewidomej kobiety narodzonej z kwiatu, co swoją wonią przyciąga wilki, że aż chcą z nią być bez końca. Więc Kiba, widząc jedyne rozwiązanie w tym pozbawionym życia świecie, ma nadzieję i postanawia dostać się do raju, gdzie wraz z jego podróżą odnajduje kolejne wilki, takie jak on, które również podejmują się tego celu, lecz jednak nie są oni jedyni. Powiem wam, że te anime spotkałem przypadkowo, gdy to chodziłem do podstawówki, prawdopodobnie druga klasa, czyli już dość dawno. To przeglądając w nocy kanały, natrafiłem na ten tytuł na programie HyperX. Program, który wyświetlał się tylko w nocy, gdzie były puszczane tam różne materiały o grach i o anime. Pewnie starsi widzowie będą dobrze znać ten kanał. I właśnie wtedy, gdy przełączałem sobie kanały, to był emitowany ostatni odcinek Wolf's Raina. Akurat wtedy, kiedy działa się akcja. Co w sumie ostatni odcinek, no to oczywiste. Więc na chwilę przystopowałem i pooglądałem, co o takiej porze leci. Jak widziałem tą brutalność oraz to, w jaki sposób zostało przedstawione, to tak się wciągnąłem, że od razu po zakończeniu seansu zdecydowałem się to oglądać. Pomimo tego, że widziałem ostatni odcinek spoilerując sobie wszystko, wiedząc jakie jest zakończenie, to i tak byłem bardzo ciekawy, jak to wszystko się potoczyło i o co chodzi w tym całym anime, że doszło do czegoś takiego. No po prostu byłem strasznie zainteresowany tym tytułem, że chciałem poznać całą fabułę od początku. I tak też zrobiłem po raz kolejny, na rzecz tego materiału, aby odświeżyć sobie pamięć po latach oraz żeby podzielić się z wami tą świetną, lecz niestety zapomnianą produkcją. I właśnie w tamtych czasach to anime było dla mnie czymś nowym, bo wtedy w moim wieku no każdy oglądał kreskówki na Jetixie. No i ja też oglądałem masę tych bajek, więc Wolf's Rain było dla mnie czymś innowacyjnym, bo miało zupełnie inny klimat niż to, co ciągle wtedy oglądałem. Bo jak kreskówki to tylko przeważnie same komedie, a tu dostaję klasyk wśród dramatów, który ma niepowtarzalną ponurą atmosferę. Jeszcze ta stara kreska na ekranie cztery na trzy, no klimat idealny.
W tym anime pokazali, jak powinien wyglądać prawdziwy dramat, po tym jak nie okazywali litości i bez wahania pokazali prawdziwe okrucieństwo, tak jak to powinno być w dramatach. Co po większości nowych anime nie ma opcji, aby powstała również tak dobra produkcja jak ta, z tymi elementami, która jest brutalna i okrutna, gdzie nie pierdolą się w tańcu i pokazują to, co powinni pokazać w tym gatunku. Bo teraz w większości tych nowych to wszystko cenzurują, że nawet nie pokażą krwi, co w tej serii jest tutaj tego pełno. Powinienem to na starcie już powiedzieć, ale Wolf's Rain liczy sobie aż trzydzieści odcinków, co może się wydawać, że jest monotonną podróżą tych wilków w stronę raju. Jednak anime nie skupia się tylko i wyłącznie na tych głównych bohaterach, a też na postaciach pobocznych, które to są związane z ich celem lub z nimi samymi. Ale faktem jest to, że takiego dramatu szybko obejrzeć nie można. W końcu jest to poważna historia z postapokaliptycznym klimatem, gdzie wszystko jest ponure, akcji zbyt dużo nie ma. Zawsze mówię o muzyce, no i tutaj nie ma opcji, aby to pominąć. Po większości skończonych odcinkach, po każdym przygnębiającym zakończeniu był ten dobijający utwór, który tymi dźwiękami pianina i wyjątkowo z angielskimi słowami, które rozumiem, utwór po prostu dobijał. A gdy odcinek kończył się wyjątkowo radośnie, gdzie postacie są uśmiechnięte z nadzieją na dalszą podróż, po czym wzrastają im morale, to nawet po takich momentach musiał być ten przygnębiający ending, aby nam uświadomić, że jest to smutna historia i wszystko jeszcze przed nimi. Poza tym endingiem w pamięć strasznie zapadł mi jeden z soundtracków, który był podczas pojedynków. Taka dramatyczna i dynamiczna nuta. Co teraz jak odsłuchuję, to nie dość, że zżera mnie taka nostalgia po tym anime, to dalej jestem pod wrażeniem, jaki to jest świetny utwór. W sam raz w te klimaty. Przez co wtedy, jak słyszałem słowo dramat lub coś z tym związanego, to od razu na myśl przychodziło mi te anime z tym soundtrackiem. A jest jeszcze wiele dobrych tytułów z tej produkcji, więc ogólnie muzyka na pewno na plus i sądzę, że wam też się spodoba. W serii, poza tym dramatem, tak jak to prawie za każdym razem w tych kategoriach bywa, jest coś, czym się seria kieruje. I tu poprzez bohaterów przekazywali dogłębne znaczenie, jak ten fakt, że każdy z nas powinien mieć jakieś cele w życiu, czy marzenia, do których się dąży. Jak ci bohaterowie, co mieli wahania, czy warto w ogóle tam iść, czy w ogóle coś takiego istnieje. W końcu raj, czyli jakaś mityczna legenda. Na pierwszy rzut oka, no to jakaś głupota, że ktoś w coś takiego wierzy. Ale właśnie mieli jakiś cel, do którego dążyli wszyscy razem, z nadzieją na powodzenie, a nie jak ci ludzie czy reszta wilków, co żyje w cieniu, nabijając się słysząc coś takiego. Dalej pozostając w ukryciu, siedząc na dupie, bezczynnie czekając na śmierć, bez żadnej nadziei na coś pozytywnego w tym rozpadającym się świecie. A prawdą jest, że nie na wszystko powinno się patrzeć racjonalnie, bo wtedy, no człowiek byłby smutny, nie widziałby nic pozytywnego. Przez co nie czerpałby żadnej radości z jakiejkolwiek rozrywki, bo uznawałby to za stratę czasu, albo że nie ma z tego żadnych korzyści, czy coś ten deseń. Więc bohaterowie porzucali takie myślenie i szukali rozwiązania na lepsze życie, z nadzieją na to, że nie wszystko jeszcze stracone, próbując robić dobrą minę do złej gry, bo innej opcji dla nich nie było. Więc takie są moje przemyślenia oraz wrażenia po tej serii. I szczerze, gdybym nie widział tego ostatniego odcinka i poznałbym te anime w jakiś inny sposób, to nie wiem, czy byłbym tak zainteresowany tym jak wtedy, bo klimat jest przygnębiający i smutny, że anime do pochłonięcia nie jest. Ponadto kreska jest stara, bo w końcu anime z dwa tysiące trzeciego roku. A nie będę wam radził, aby obejrzeć ostatni odcinek, tak jak to zrobiłem ja.
Więc powiem, że jak na tamte lata to jest to bardzo dobry tytuł. A nawet nie tylko na tamte lata, bo do teraz jest to produkcja warta uwagi. Wyjątkowy dramat, który już się nie powtórzy. Dlatego jako poważny i naciskający na uczucia anime polecam z całego serduszka.